Filtr powietrza został ściągnięty z przepustnicy. Tutaj sobie stoi.
To jest przepustnica, ale to już chyba każdy wie, że trzeba ją czasami czyścić. Tu jest silniczek krokowy. Tu jest TPS z tyłu, czyli Throttle Position Sensor. Tu jest linka gazu. I tu jest nasza pod spodem. O, tam widać już te metalowe. To jest nasza listwa wtryskowa, którą zaraz podmienimy na tą, którą mamy tutaj, aby przetestować, czy powodem szarpań przy dodawaniu i puszczaniu gazu jest właśnie listwa wtryskowa, a dokładnie jej wtryski. 4. Ok, zabieramy się za wyciąganie powoli, delikatnie tych wszystkich wtyczek i odpięciu regulatora ciśnienia, ściągnięciu jej od spodu. Trzeba odkręcić dwa przewody paliwowe, więc może się polać trochę paliwa, dlatego też warto mieć blisko gdzieś jakąś szmatę, papiery i co najważniejsze gaśnicę w razie W. Ok, zabieramy się za demontaż. Ok, plastikowa obudowa, ta oto tutaj została już zdjęta. Tu są wszystkie przewody, które idą do wtryskiwaczy. I tu mamy główną wtyczkę. Tu są po kolei wszystkie 4 wtryski, a tu są wszystkie przewody idące do tych wtryskiwaczy oraz dalej ta wtyczka idzie do, jak się nie mylę, czujnika wałka rozrządu lub wałka korbowego, jeżeli dobrze mówię. Ok, teraz zabieram się za demontaż tych kabli, wyciągnięcie ich, wtyczek wszystkich, tak żebym mógł powoli zacząć demontować całą tą listwę. Ta cała listwa trzyma się na dwóch śrubach wkręconych tam z tyłu do tej listwy. A dokładnie widać je tutaj na tej listwie. Już pokazuję. Zobaczcie. Ta cała listwa trzyma się na tych tu dwóch dziurkach, czyli na tych dwóch śrubach, które tam od tyłu są wkręcone. Więc potrzebny będzie troszeczkę dłuższy. Ok, te dwie śruby na listwie wtryskowej odkręcamy za pomocą przedłużki, tak jest najlepiej, i końcówka Torx albo bit sześciokątny, czyli imbus. Na taką śrubę, mam nadzieję, że uda mi się teraz wyciągnąć. Pokażę Wam. Jedną już odkręciłem. To zaraz Wam pokażę.
O, taka śrubka, zobaczcie. O, taka śruba jest tam wkręcona, zobaczcie. I jest ich dwie. Tak więc za pomocą takiej przedłużki bez problemu wyciągniemy. Ze względu na te wszystkie przewody, linka gazu, tak jest najwygodniej. Śrubokrętem będzie ciężko, jeszcze coś możemy uszkodzić. Ok, lecimy dalej. Ok, teraz pokażę Wam wszystkie wtryski, znaczy wtyczki od nich. Wystarczy je podważyć tutaj w ten plastikowy elemencik i wysunąć. Delikatnie wychodzą bez najmniejszego problemu. Tak wygląda wtyczka, która wchodzi we wtrysk. I tak wszystkie cztery ściągamy, wyciągamy te plastikowe, te wszystkie, przepraszam, przewody. Wszystkie przewody i listwę możemy jeszcze tylko potem tu wyciągamy przewód podciśnienia do regulatora ciśnienia i tu odkręcamy dwie nakrętki, które trzymają przewody paliwowe z regulatorem ciśnienia, czyli listwą całą wtryskową. No to lecimy dalej. Ok, wszystkie wtyczki z wtrysków są wyciągnięte, tak więc przewody można już swobodnie wyciągnąć, odsunąć troszeczkę, odkręcić przewody paliwowe tutaj z tyłu dwa i całą listwę będzie można swobodnie wyciągnąć w tamtym kierunku, nie prosto do góry, tylko tak do tyłu, ponieważ wtryski są wsadzone tak bokiem, pod kątem około 40 stopni, czyli trzeba je całą listwę tak po prostu wysuniemy. Ona się trzyma na czterech gumkach, więc nie będzie najmniejszego problemu. Trzeba uważać na te gumki, żeby ich nie pogubić. Mówimy o tych gumkach na wtryskach, czyli tych takich czarnych, które tu widzicie. Ok, lecimy dalej. Jeszcze taka dobra rada. Zanim jeszcze wyciągniecie całą listwę i odłączycie oczywiście tutaj te przewody dwa, które idą do regulatora ciśnienia, polecam, aby tutaj na końcu listwy po lewej stronie jest wentyl. Wystarczy odkręcić tą zaślepkę. Uwaga, żeby nie zgubić. I przyłożyć tutaj trochę papieru. O, w ten sposób. Dlaczego? Tu jest, zobaczcie, to wygląda tak samo jak wentyl samochodowy. Dokładnie jest taki sam. Więc chodzi o to, żeby nacisnąć ten cypelek, który jest tam w środku i ciśnienie nadmierne paliwa zostanie upuszczone. Pokażę Wam, o co chodzi. Weźmiemy sobie jakiś mały, cienki śrubokręcik i właśnie wykonam tą operację. Chodzi o to, żeby nam się nie polało paliwo po... O, w ten sposób. Powinno nam cyknąć paliwo, jak wciśniemy tutaj ten cypelek.
O, widzicie? Właśnie poleciało paliwo, czyli nadmiar ciśnienia z listwy. Listwa jest pod ciśnieniem, ponieważ jest w pompie paliwowej zawór zwrotny. Okej, nadmiar poleciał, nie będzie nam śmierdzić, szmatę zaraz możemy wyrzucić i dopiero w tym momencie możemy ściągać regulator ciśnienia i z tyłu te przewody. Do tylnych przewodów, czyli do tych nakrętek, potrzebny jest klucz 17. Bez problemu 17 odkręcimy tutaj te nakrętki i wysuniemy listwę z tamtych przewodów aluminiowych, które są tam z tyłu. Jeszcze jedna porada, jak będziecie sobie tu odkręcać te przewody paliwowe z tyłu, oczywiście też podłóżcie sobie jakąś większą szmatę albo papier, tak jak ja w tym wypadku to robię, ponieważ wyleje nam się tu troszeczkę paliwa na pewno. A tu widać już odkręconą nakrętkę i to samo będziemy robić z poniższą, czyli tu już teraz wysuniemy przewód, on jest na uszczelce gumowej i zaraz drugi przewód spod spodu tak samo. A potem możemy już listwę po prostu wysuwać. Tu już widzicie, przewód wyciągnąłem, on sobie po prostu wyskakuje, wystarczy odkręcić tą nakrętkę. I to samo z poniższym robimy. Czy taka dobra rada następna, to jest przewód ten górny i ten dolny jest grubszy. Nakrętka nie jest 17, a klucz jest potrzebny 19. Od razu dobra rada jest taka, że jeżeli tu i tu będziecie mieli trudność z odkręceniem tych nakrętek, one nie siedzą mocno, one są minimalnie zapieczone, to wystarczy delikatnie postukać w klucz młotkiem, ale bardzo delikatnie. Tutaj mam ten młotek. Delikatne stuknięcia, 2, 3 i od razu już nakrętka puszcza i nie mamy ryzyka, że gdzieś walniemy kluczem o coś i coś rozwalimy. Kolejna dobra rada, w jaki sposób wyciągnąć listwę wtryskową. I tu już mamy ją całą odkręconą. Do tego posłuży nam taki klucz 17. Wystarczy włożyć go tutaj pomiędzy przewody, tak żeby nic nie uszkodzić. Dotknąć. Zobaczcie, on wchodzi idealnie. Może być większy, lepiej większy. Chodzi o to, żeby o ten kant pokrywy zaworów delikatnie oprzeć. Można tu dać kawałek drewna i kilka razy stuknąć, stuk, stuk, stuk i listwa zaczyna odchodzić nam. To samo robimy z drugiej strony, tylko z drugiej strony mamy trochę więcej miejsca, więc wkładamy pod listwę. Zobaczcie, pod listwą jest klucz. I wystarczy tutaj ten klucz kilka razy stuknąć delikatnie młotkiem i listwa wysuwa się. I I listwa wysuwa się sama i można już ją powolutku wyciągać. Zauważcie, że wszystkie te wtryski, one mają taką gumkę, dlatego trzeba bardzo uważać, żeby tych gumek nie potracić. To są te gumki, które są, zobaczcie, na wtryskach. O, tu jest na przykład taka czarna, widzicie? I te wszystkie cztery gumki, żeby zostały, to trzeba delikatnie powciągać i sprawdzić, czy wszystkie są na miejscu, żeby gdzieś nam nie wyleciały. Ok, to zabieram się za wyciąganie listwy. Już wyciągniemy listwę, dokładnie wtryski z gniazd. Listwę wyciągamy lewą stroną. Spokojnie tutaj przechodzi, w prawą się nie da, żeby tu żadnych przewodów nie uszkodzić. W lewą stronę swobodnie tutaj wyciągając kabelki. Bez problemu listwę możemy całą wyciągnąć. Tu Wam pokażę po prawej stronie listwa, która przejechała w sumie 215 tysięcy kilometrów i po lewej około 150. Jak zauważyłem, co mnie zaciekawiło, te gumki są całe brudne. To jest ta listwa moja. Te gumki są całe brudne, kupa tu jest syfu. Oczywiście nie z tej strony, z której jest to istotne, czyli tam, gdzie ale stoi, tak więc pewnie to jest syf, który się tutaj gromadzi od góry, kurz, ewentualnie jakieś płyny. Zobaczcie, tam wchodzą wtryski. Paliwowe oczywiście. Tak więc listwa wyciągnięta, ja tu nie będę za bardzo nic czyścił. Może delikatnie wsunę czysty papier, żeby tutaj coś lekko gniazdo przeczyścić, ale nie będę nic więcej czyścił ze względu na to, że prawdopodobnie bym kupę syfu mógł tam wrzucić do środka, a to jest oczywiście niewskazane. Dobra. Sprawdzimy jeszcze oczywiście, czy wszystkie te cztery gumki ściągnę, wszystkie wyczyszczę i sprawdzę, czy są całkowicie sprawne i nie ma z nimi jakiegoś problemu. Jak już pewnie zauważyliście, te nowe wtryski na czystej listwie, która mniej przejechała, są bardziej srebrne niż tamte moje, czyli te, które już są troszeczkę widać nadgryzione przez ząb czasu. No ale dobra, podmienimy listwę na tą nowszą i zobaczymy, czy ustaną szarpnięcia przy dodawaniu i puszczaniu gazu oraz czasami wzrosty obrotów i różne inne jakieś drobnostki, które pewnie u każdego występują, ale uznawane są często za normalne. Ja szukam przyczyn głęboko i mam nadzieję, że znajdę. Ok, lecimy.